Dzień dobry widzowie. Dzisiaj bez odcinka, za co was przepraszam, za to jutro będą dwa odcinki. Dziękuję za siedemdziesiąt siedem subskrypcji. To tak, dzisiaj nie było, więc jutro dwa. Możemy się tak umówić? Jeśli tak, to piszcie w komentarzach. Dobra, ale już mniejsza o to, ale słuchajcie. Napiszcie mi, jaki odcinek chcecie, z jakiej gry, to ja postaram się nagrać. Ze Stumble Guysa y, nie nagram, bo mi Stumble Guys nie działa, ale nagram z, z jakiej chcecie gry. A więc co? E, piszcie w komentarzach. Mogę y, nagrać Java Edition, mogę nagrać, y, Minecraft Java Edition mogę nagrać, tylko telefonem będę musiał to nagrywać, nie? Ale chyba dopiero za jakieś siedem miesięcy, za jakieś pół roku co najmniej nagram Java Edition. A więc co? Yy, piszcie w komentarzach, jak wam się podoba, że jutro dwa odcinki. Yy, no to pa.